Witam wszystkich. Dzisiejszy film będzie tak jak ostatnio mówiłem o O H P, z tym, że to będzie wyciskanie sztangi zza karku. Mam tu swoją rurkę do pomocy. Dobra, powiem Wam tak, od czego zaczniemy? Ćwiczenie nie jest proste, jest bardziej skomplikowane niż zwykłe O H P, a z tego chociażby względu, że do tego ćwiczenia potrzebujecie odpowiedniej mobilności w barkach. Nie każda osoba będzie potrafiła to zrobić technicznie dobrze i bezpiecznie. Jeżeli nie wiecie, co to są rotatory, nigdy ich nie ćwiczyliście, czyli mięśni rotujących bark, no to zanim wejdziecie na to ćwiczenie, to radzę zrobić sobie chociaż jakąś, powiedzmy, miesięczną, dwumiesięczną, powiedzmy jakiś taki cykl treningowy, w którym uwzględnicie ćwiczenia na rotatory barku. Ponieważ akurat w tym ćwiczeniu rotatory bardzo mocno pracują i jeżeli macie je bardzo słabe w połączeniu ze słabą techniką, może się to skończyć tym, że będziecie mieli problemy z barkami, bo rotatory się rozpierdzielą. Więc na, mówię, jeżeli jesteś osobą początkującą, nie masz tych, to raczej nie podchodź, do, nie podchodź pod to ćwiczenie. Dobra, co to ćwiczenie, czym to ćwiczenie różni się od zwykłego O H P? Zwykłe O H P, wyciskamy sztangę sprzed, sprzed y, klatki tu z przodu, a to będzie zza karku, tak? Automatycznie, jeżeli cofniecie łokieć do tyłu, to już widać samemu, ten, od razu widać, że przy wyciskaniu z przodu bardziej pracuje nam tutaj mięsień naramienny z przodu. Jeżeli cofniemy bardziej bark do tyłu i wyciskamy, jeżeli ktokolwiek operował już wyciskanie na hantelkach, może sobie sam zauważyć, że jeżeli trzymamy hantelki tu z przodu, będziemy bardziej kładli nacisk na, czyli wyciskali w ten sposób, bardziej kładziemy nacisk na przód barku. Jeżeli cofniemy hantelki, powiedzmy, do tej poziomu i wyciskamy, bardziej pracuje nam środek i tył barku. Więc to ćwiczenie bardziej rozwija Wam, powiedzmy, środek i tył barku i mniej angażuje tricepsy, bo tricepsy z przodu, jeżeli wyciskamy z O H P, to z O H P bardzo mocno pracują tricepsy. Jeżeli cofniemy, tutaj już takiego, y, takiej pomocy z, y, od strony tricepsa nie będzie. No i dobra, jeśli chodzi o anatomię, nie będę Wam tłumaczył, jak mięsień naramienny się składa, każdy może sobie to zobaczyć, yy, na go, wygooglować i każdy będzie wiedział, o co chodzi, gdzie jest przód, bok i tył barku, tak? E, ale dobra, jak zaczynamy od początku, jak sprawdzić, czy możesz robić to ćwiczenie? Więc tak, polecam stanąć przy ścianie, oprzeć się o ścianę, czy nie mam tu ściany, ale powiedzmy, że, się, że jestem oparty o ścianę. Brzuch, łopatki, wszystko ściągnięte i teraz tak, obserwujecie, macie kontakt głowa, dupa, plecy i podnosicie rękę, ręce obydwie. Jeżeli podniesiecie ręce, o, tak jak ja, widzicie, Jest prosto. Nie zapracowałem ciałem. Czyli jest idealnie. Ja mogę wykonywać to ćwiczenie. Jeżeli będziecie podnosili i nagle robi się tu blokada i dalej nie możecie już podnieść, bo inaczej musicie zakompresować i wygiąć, wy, wywalić brzuch i wygiąć tutaj e, odcinek lędźwiowy. To ćwiczenie nie będzie dla Was. Lepiej, lepiej zastosujcie jakieś inne zamienniki, takie jak na przykład landmine press, czy tam powiedzmy na skosie bardziej wyciskanie. Ewentualnie ten, bo ponieważ to ćwiczenie będzie Wam rozpierdzielało, będziecie robili albo tak, w takim sposób, albo w ogóle nie będziecie w stanie wykonać tego ćwiczenia. Dlaczego? Bo zaraz Wam pokażę. Dlaczego powinno być ta mobilność jest tutaj bardzo ważna. Oczywiście tak. Łapiemy to mniej więcej na szerokość tego palca, w zależności też od budowy, więc tu szerokość będzie powiedzmy e, ukształtowana, kto jakie ma szerokie barki, jaką ma mobilność, więc tu musicie sobie poeksperymentować, stosując powiedzmy dosyć szeroki chwyt, czyli tak zwany rwaniowy. Powiedzmy, że zaczniemy od tego palca na tych, jeżeli ktoś ma sztangę olimpijską, to tutaj będzie miał zaznaczone te ringi. Oczywiście zasada jest wszędzie taka sama, trzymanie nadgarstków w pionie, czyli nie kładziemy sztangi i nie wyginamy nadgarstków. To nie może być coś takiego, że wyciskamy zza karku z takimi nadgarstkami, tak? Ponieważ jak widzicie, to w ogóle sztanga będzie szła całkowicie do tyłu, będzie Wam wyłamywało bark, tak, że, że, że po prostu yy, zaraz nabawicie się jakiejś kontuzji albo w łokciu, albo, albo w barku. Yy, jeszcze jedna ważna rzecz, zanim zaczniemy, czyli tak, nadgarstek prosto, jak układamy sztangę, ma być w tej linii. Jak to zrobić? Już pokazywałem na, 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 na moich filmach yy, z tego, z wyciskania. Ułóżcie sobie gryf głębiej, czyli złapcie ten gryf głębiej, czyli jakbyście go chcieli tu włożyć na nasadę ręki, tak? Tu, głębiej, nie tu, bo tak to wam się zaraz wyroluje. Jak tu złapiecie, zaciśniecie, to już tu trzymacie i używacie tych mięśni tu, żeby pilnować, żeby ten nadgarstek wam się nie wyłamywał podczas wyciskania, więc cały czas jest tu pilnowanie, żeby było nadgarstek w linii. To jest bardzo ważne, bo jak będziecie źle prowadzić nadgarstek, to wszystko się będzie rozsypywało. Więc to jest podstawa. Nadgarstek. Ale zacznijmy od samego dołu. Pierwsza podstawa, jaka, jaką musicie po odejściu ze sztangą zastosować, to jest ustawienie mniej więcej na szerokość barku, ten bioder, rozstaw, ewentualnie trochę szerzej, żeby było stabilnie. Stopa ma być wyrotowana na zewnątrz, dupa spięta przed zabraniem, jak wyciskacie, dupa musi być spięta, brzuch napięty i ta pozycja odtąd do samego dołu ma być zabetonowana, czyli ma być tu spięty brzuch, wszystko ma być spięte, żebyście jak wyciskacie, to tylko pracuje góra, a nie, że wyciskacie A biodra sobie latają w każdym kierunku jak chcecie. Więc to jest bardzo ważne. Ustabilizowanie wszystkiego tu od brzucha, tyłek spięty, brzuch napięty, nogi w podłogę, środek stopy, ciężar na środku stopy i tu to jest podstawa. Później ta druga podstawa, co mówiłem, jest nadgarstek. I teraz tak, rozstaw, tak jak mówiłem. Łapiemy na razie na palce wskazujące. I teraz jak układamy gryf? Już Wam tłumaczę. Gryf układamy tak samo jak do high bara, czyli nie układacie za nisko, bo tak będzie Wam wyłamywało łokcie. Układacie możliwie najwyżej, jak jest to możliwe tutaj na mięśniu, yy, tutaj powiedzmy na, na samych kapturach, ale poniżej tego wystającego tutaj yy, kręgu, tak? Każdy ma taki wystający kręg, jak jeszcze sobie nie, nigdy nie przyładowaliście nim sztangą w niego, to, to jak źle ułożycie i tutaj walniecie, to poczujecie, że to dosyć mocno boli. No ale dobra, czyli poniżej tego kręgu. Łopatki muszą być ściągnięte do tyłu i w dół, czyli tak zwana retrakcja i depresja, bo ktoś mnie o to pytał. Nie ma prawa być coś takiego, czy to w zwykłym O H P, czy w wyciskaniu za karku, że łopatki są rozluźnione i latają sobie jak chcą. Jeżeli wyciskacie za karku, nie może się zdarzyć coś takiego, że wyciskacie tu niestabilnie, a łopatki całe latają. Łopatki mają być ściągnięte do tyłu, w dół i wyciska tylko mięsień naramienny, tu. Czyli widzicie, jeżeli macie ściągnięte łopatki do tyłu i w dół, macie miejsce, gdzie ta sztanga sobie fajnie leży. Jak wyciskacie, to chcemy użyć, chcemy trenować mięśnie naramienne, a nie, a nie cały, całe łopatki, wszystko, całą obręcz. Więc zaraz zobaczcie, jeżeli mam spięte łopatki, czyli w retrakcji i depresji, czyli do tyłu i w dół, i teraz wyciskam, trzymając je, to pracuje nam tylko mięsień naramienny, tak? Czyli jest tutaj w tej pozycji jest rozciągnięty, teraz idzie do góry, on się skraca. Jeżeli wysuniecie dalej, to destabilizujecie sobie całą obręcz barkową i wtedy sztanga może sobie latać jak chce, tak? To ma być tu wszystko zblokowane. Pracujecie tylko mięśniem naramiennym, to coś jest jak w wyciskaniu. Jak wyciskacie sztangę na płaskiej, to też musicie mieć tu wszystko ładnie dopięte, retrakcja, depresja, żeby bark był w stabilizacji, a nie, że wyciskacie, a wszystko lata, tak? Bo wtedy łokcie wszystko lata. Więc retrakcja, depresja. I teraz, co jest jeszcze ważne? Jeżeli już ułożymy ten gryf, czekajcie, ściągnę tą sztangę, później Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Na razie z rurką. Jeżeli mamy już ułożone, Łopatki, wszystko fajnie spięte. Dupa napięta, brzuch. I teraz tak. Nadgarstki, to co mówiłem, nie wykręcam, mają być tu w linii prostej. I co to da? Jeżeli już skręcamy nadgarstek, to widzicie, że gryf idzie, łokieć zawsze musi być pod gryfem. Ewentualnie lekko może być z tyłu, nigdy w tej pozycji, że z przodu. Czyli nigdy nie trzymajcie gryfu w ten sposób, żeby łokieć był w tej pozycji. On musi być lekko tu w tej pozycji. Może być równo, ja preferuję, żeby był leciutko tu, w tej pozycji. Widzicie? Łokieć lekko do tyłu. Dlaczego? Ponieważ jeżeli wyciskacie, to wystarczy zrobić coś takiego. Lekko głowę pochylić do przodu, czyli zrobić miejsce, miejsce głową dla gryfu, bo jeżeli zostawicie to powiedzmy głowę w ten sposób, to uderzycie sobie tu w potylicę. Więc głowa lekko w dół, nadgarstek dopięty, tu powietrze i tor ruchu idzie tu, w tym kierunku. Hop. Łapiemy środek, jest środek, czyli nie gibie nas, mamy spięcie i lecimy, hop, głowę puszczamy, idzie blisko głowy, hop, i układamy z powrotem na tym. Tak? Dlaczego to jest takie ważne? Żeby tu ładnie wszystko, że jak wypychacie, to łokieć, siła idzie stąd przez nadgarstek i wypycha. Jeżeli skręcicie nadgarstek, to siła pójdzie w tym kierunku. I wygnie Was do tyłu, pchniecie do przodu i to będzie tak wyglądało. Tak nie powinno wyglądać. Mam łopatki, wszystko, retrakcja, depresja. Hop. Wypuszczam. Idę blisko, wpuszczam. Nadgarstek, hop. Wypuszczam, hop. I wpuszczam. Wypuszczam, wpuszczam. Łopatki cały czas trzymam. Nie puszczam tu. Cały czas łopatki w tyle. Hop. Wypuszczam. Puszczam. Hop. Głowa. Hop. Hop. Głowa wypuszcza. Teraz wpuszczam. O. Jest, nadgarstek jest prosto. Tak to powinno wyglądać. Jeżeli będziecie mieli nad łokcie właśnie w tej pozycji, to stąd siła wypchnie Wam, siła wypchnięcia, czyli wyciśnięcia będzie szła w tym kierunku, aż zawędruje na środek ucha, bo tu macie środek. Nie możemy jej przepchnąć do przodu, żeby Was nie przeginało. Tu dlatego musi być wszystko tu zabetonowane, czyli pchacie stąd do tego miejsca i później stąd tu, tak? Taka jest ważna, żeby nie uciekało tu, bo zauważyłem, że większość osób jak ma problem z mobilnością, to robi coś takiego, że wyciska, wygina się tu, tak idzie, a później to już w ogóle opuszcza w takiej pozycji, że się cały wygina tutaj odcinek lędźwiowy i zaraz będzie problem z plecami. To są najważniejsze rzeczy.
Chyba wszystko Wam tu powiedziałem. Oczywiście jeszcze jedna z ważniejszych rzeczy, przed zabraniem, czyli przed wyciśnięciem, łapiemy powietrze w brzuch, tak? Czyli jak jesteśmy tu ładnie ustawieni z tym gryfem, pokażę Wam teraz od przodu, jak to prawidłowo powinno wyglądać od przodu, a później będziemy łapać od tyłu. Dobra, łapiemy najpierw na palec wskazujący. Głęboko wkładam nadgarstki. Oczywiście są z lekkiego kąta, nie mogą być tak, bo zaraz się wygnie ręka. Głęboko łapię, wchodzę, układam. Najpierw spróbuję ułożyć, tak spiąć łopatki do tyłu jak najbardziej potrafię, na dół, czyli coś takiego, jak teraz robię, wyginam tu, ale przenoszę niżej. Co to powoduje? Łatwiej ustawiacie łopatki sobie wtedy w retrakcji i depresji, tak? Jeżeli zrobicie taki, powiedzmy, jakbyście low bara chcieli zrobić. Schodzimy sobie niżej, ustawiamy nad ten poniżej kręgu i od razu co drugi w kolejności robimy nadgarstki do przodu. Widzicie? Teraz kręcę. Hop. Ładnie ustawiłem, łopatki spiąłem. Powietrze, puch. Schodzę. Raz, dwa, trzy. Ustawiam się, dupę spinam, brzuch napinam, łopatki ściągnięte. Nadgarstki jeszcze skontrolowuję i łapię tak. Powietrze, brzuch. Tylko nie tak. Tylko wpinam się i puch, wypuszczam. Nie wypuszczam barku. Hop. I chodzę. Hop. Tu wypuszczam powietrze. Łapię powietrze i wypuszczam powietrze. Pilnuję przed samym pociągnięciem do góry, czyli wypchnięciem gryfu, pilnuję, żeby łopatki zostały na dole. Czyli tak mają być. Ściągnięte są na dół, puszczam głowę, wypuszczam do przodu, nie wyciskam tu, tak? Tylko na tym miejscu kończę. Łopatki muszą być ściągnięte. I wpuszczam. Blisko, jeszcze jedna zasada. Gryf ma iść bardzo blisko tu głowy, tak? Nie róbcie, żeby odchodził za daleko, bo będą zbyt duże przeciążenia na rotator, na rotatory barku. Musi bli-, blisko iść głowy, tak samo jak w zwykłym O H P wpuszczacie sztangę odchylając głowę, tak tutaj minimalnie głowa do przodu wychodzi, hop i wpuszcza, żeby wszystko było jak najbliżej e, osi e, w kręgosłupie, tak? Równo osi środka ciężkości, o tak można było bardziej powiedzieć. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda z tyłu. Ustawiam głęboko, Oczywiście wszystko ma być idealnie ustawione, nie na oko. Głęboko wchodzę, to co mówię, bardzo mocno wchodzę, ściągam łopatki do tyłu w retrakcji, depresję i dopiero teraz przesuwam sobie najwyżej jak punkt przed tym kręgiem, co mówiłem. Nadgarstki, hop, hop. Równowaga, dupa spięta, brzuch napięty, nadgarstki wrotowane, łopatki ściągnięte, powietrze, głowa, wypuszczam, głowa, hop, wpuszczam. Co jeszcze polecam? Polecam, żeby to ćwiczenie, jeżeli macie możliwość, zacznijcie robić z lekką rurką. Zanim zaczniecie y, cokolwiek robić, wyciskać na samym gryfie, dobrze się rozgrzejcie. Nie podchodźcie od razu pod sam gryf, to niby jest dwadzieścia kilogramów, nie jest za dużo, ale mięśnie rotujące muszą chwilę załapać ten ruch, więc proponuję Wam, już pokazuję, na samym początku robić rozgrzewkę barków na przykład w ten sposób, żeby zaangażować rotatory, czyli to samo łopatki, depresa, hop, czyli powiedzmy zróbcie sobie trochę kubańskich, powiedzmy kuban pressów, tak, żeby to rozgrzać. Jak macie gumę, rozcio-, porozciągajcie sobie gumę, poróbcie sobie tak, tu hantelkami te rotatory sobie porozgrzewajcie. Jeżeli macie jakąś rurkę, porozgrzewajcie barki w ten oto sposób, powolutku, hop, pokręćcie, hop. O to chodzi, żeby bark był w miarę dobrze rozgrzany i jak zanim zaczniecie wyciskać, to weźcie sobie jakiś gryf, powiedzmy ośmiokilogramowy, dziesięciokilogramowy i nim poróbcie sobie z pięć dziesięć powtórzeń dokładnie. Później przejdźcie sobie na sam gryf i dopiero wtedy wchodźcie na wasz trening, żeby barki były dobrze dogra-, do-, dogrzane. I wtedy to ćwiczenie będzie, jeżeli będziecie wykonywali je w ten sposób, jak Wam zademonstrowałem, będzie w stu procentach, e, bezpieczne. Ale mówię, zwróćcie uwagę na te szczegóły, co mówiłem. Nadgarstek, spięcie brzucha, spięcie dupy, żeby nie obciążać sobie odcinka lędźwiowego.
Tu nadgarstki, żeby łokieć szedł idealnie pod sztangą. Spięcie łopatek, retrakcja, depresja, ale ta retrakcja, depresja nie powinna wyglądać w ten sposób, bo tak większość ludzi robi, czyli tu dupa dopięta, a retrakcja i depresja ma być tu. Pamiętamy, hop, ułożenie sztangi dosyć wysoko poniżej tego i wyciskamy w ten sposób, że pchamy taki, pod takim kątem, hop, w linii do linii uszu, o, tak możemy powiedzieć, bo tu będzie środek. Nie przepychamy przez przód, nie wypychamy do tyłu, musimy znaleźć ten środek, dlatego jeżeli jesteście początkującymi, uczycie się tego ruchu, to radzę wypchnąć gryf, zatrzymać się chwilę, znaleźć ten punkt, w którym jest środek, czyli macie środek, o, tą pełną równowagę i dopiero opuszczacie i parę razy wolnych sobie porobić, żeby to sobie w głowie zakodowało, tak? Na dole oczywiście nie odbijamy, tylko za każdym razem opuszczamy gryf, na nowo łapiemy, spinamy się i wyciskamy. Nie robimy żadnych odbić, dobić i pod kontrolą na dole, naj, najbardziej jak opuszczacie, ten ruch tu przy samym końcu musi być bardzo, bardzo powiedzmy taki pod kontrolą. Nie na zasadzie, że buch, i rzucacie sobie, bo jak sobie będziecie rzucać tą gryf, czyli macie opuszczać o w ten sposób i tu go spowolnić i go ułożyć, a nie na zasadzie buch, rzucenia, bo jak nie traficie, to raz, że sobie możecie wywichnąć właśnie te rotatory, dwa, że możecie trafić w ten krąg, a jak walniecie sobie gryfem tak z takiego pełnego oporu, <laughs> no to zobaczycie, że już więcej razy tego nie zrobicie. Dobra, tradycyjnie, jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Jak chcecie, żebym nagrał film o jeszcze jakimś innym ćwiczeniu odnośnie techniki, bądź macie pytania do, tej do tego ćwiczenia, które teraz zademonstrowałem Wam i pokazałem. Mam nadzieję, że chyba wszystko, wszystko powiedziałem, nic nie pominąłem. Oczywiście zawsze diabeł tkwi w szczegółach, oczywiście z tym oddechem też pamiętajcie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu i jakieś propozycje na film też możecie wrzucić. Subskrybujcie kanał, jak Wam się podobało, łapa w górę. Pozdrawiam, cześć.